Dzień dobry, witam o poranku. Na posterunku jest Patrycja, Roberto, Kasia, Jolanta, Zbynek, Minia Piniowa i Jolanta Burasz. I na pewno jeszcze wielu dołączy. No i ja też jestem na posterunku. O czym my dzisiaj będziemy mówić? Aha, o warkoczu. Warkocz zamiaru to jest taka polska zwyczajowa nazwa, bo tak naprawdę jest to splot energetyczny zamiaru zewnętrznego. Ale w skrócie niektórzy mówią warkocz i już nawet do tego się przyzwyczaiłem. Kiedyś się zrzymałem, ale nie ma już co się kłócić o słówka. Ja mam znajomego, który jest elektrykiem i jak ja mylę kabel z przewodem, to on dostaje zawału serca, a szkoda, bo serce może się kiedyś jeszcze przydać, a Pracki prawdopodobnie nigdy nie zmądrzeje. Tak więc splot energetyczny zamiaru zewnętrznego prawidłowo, a potocznie warkocz. Według technik Tafti. Co to jest w ogóle Tafti? O co chodzi z Tafti? Raczej kto to jest Tafti? Otóż klasyczny transurfing dwadzieścia lat temu ponad został spisany i on, ten transurfing zajął Wadimowi Zelandowi no, kilkanaście tomów. Dość rozwlekle to wszystko zostało opisane. A potem czasy się zmieniły, ludzie się trochę zmienili, wszystko chcemy robić szybciej, łatwiej, prościej, pewnie dobrze. No i powstały techniki Tafti, które z kolei przekazała mu kapłanka Tafti, która jest jedną ze strażniczek tej wiedzy. No i miało być to wszystko prostsze, łatwiejsze i szybsze. Takie było założenie, żeby podać nam algorytmy na zasadzie punkt pierwszy, punkt drugi, punkt trzeci. Wykonujesz te punkty i wszystko się udaje i nie musimy się skupiać na dłużej niż pół minuty, bo jesteśmy przebodźcowani i może nam to sprawiać trudności. Tak więc założenie było takie, żeby techniki Tafti były łatwiejsze i można, żeby można było po prostu od razu sobie wejść w ten transurfing według wyższej szkoły jazdy. Okazało się jednak, że warto znać transurfing taki podstawowy, klasyczny, żeby dopiero przejść do technik Tafti. Okazało się, że Tafti to jest powiedzmy liceum, podczas kiedy warto jeszcze wcześniej skończyć podstawówkę, czyli zapoznać się z technikami transurfingu. I ulubioną techniką, ulubionym elementem tego wszystkiego, co możemy przeczytać w książkach o Tafti, jest warkocz.
I nie bez powodu i całkiem nie bez słuszności, bo ten warkocz, ten splot energetyczny zamiaru zewnętrznego dołączamy do wszystkich pozostałych technik Tafti, a jest ich kilkanaście. Podstawowa to jest podświetlanie kadru docelowego, a no potem jeszcze jest bardzo wiele technik, których nie będziemy omawiać. Zresztą nie uda nam się dzisiaj na pewno omówić wszystkiego, co dotyczy tego warkocza, tego splotu, ale myślę, że takie kwestie podstawowe. No i odpowiem na jedno pytanie, które otrzymałem właśnie w związku z tą audycją. O, widzę, że was się robi coraz więcej. Bardzo, bardzo się cieszę. No więc tak. Każdy z nas posiada energetyczny splot, który jest jednym z naszych energetycznych narządów. Nie używamy tego od wielu pokoleń, od niektórych nawet wielu wcieleń i dlatego nie mamy pojęcia, że to mamy. Więc Tafti nas o tym poinformowała. Wadim Zeland to spisał włącznie z informacjami, jak tego splotu używać. Myślę, że może Was zainteresować to, w jaki sposób omówiliśmy to zagadnienie na warsztatach z technik Tafti, na które zresztą zapraszam, bo cały czas są dostępne, ale proponuję, żebyśmy teraz zwrócili uwagę na takie najprostsze, najkrótsze wytłumaczenie, co to jest i jak tego używać. Warkocza, czyli splotu energetycznego zamiaru zewnętrznego. Spójrzcie bardzo proszę na ten rysunek poglądowy. Ponieważ jest to splot energetyczny, to tak naprawdę on nie wygląda. Trudno powiedzieć, jak on wygląda, ale interesuje nas ta pomarańczowa kropka na końcu tego splotu, nazywanego przez niektórych warkoczem, bo tak jest obrazowany. Ta czerwona kropka nas, czy pomarańczowa, interesuje, bo to jest punkt, z którego wydobywa się energia zamiaru zewnętrznego. To jest centrum zamiaru zewnętrznego. Czyli gdyby wyobrazić sobie, że mamy ten narząd szczątkowy, bo jest to energetyczny narząd szczątkowy. No, myślę, że nikt z was jeszcze się nim nie posługiwał, dopóki nie poznaliście, że coś takiego istnieje. Dlatego jest on w stanie zaniku u większości ludzi. Ale jest. Więc wyobraźmy sobie, że wisi nam z tyłu taka kita. I kiedy uruchamiamy tę kitę, ten splot, on się unosi pod kątem w stosunku do naszych pleców. I końcówka znajduje się na wysokości łopatek, pomiędzy łopatkami, w odległości jednego łokcia od pleców. Czyli jeden łokieć od pleców.
Twój łokieć. Każdy ma inną długość łokcia. I tu chodzi o to, że w moim wypadku długość mojego łokcia, w waszym wypadku długość każdego, każdego z was. Długość łokcia, który posiada każdy, każdy z was. Więc w odległości łokcia od łopatek, między łopatkami, na wysokości łopatek znajduje się ten punkt, końcówka splotu energetycznego zamiaru zewnętrznego. Być może podejrzewaliście, że coś tam między łopatkami się dzieje, ale w odległości jednego łokcia, być może gdzieś tam coś, jakieś mrowienie występowało, co, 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 coś takiego. Może. Więc teraz już wiemy, co to jest. Jest to punkt, końcówka splotu energetycznego zamiaru zewnętrznego. Jest to nasze centrum zamiaru zewnętrznego. I dzięki temu uświadamiamy sobie, że my nie emitujemy zamiaru zewnętrznego. My nie emitujemy energii zamiaru zewnętrznego. My ją przepuszczamy przez siebie. My tylko inicjujemy, żeby to zadziałało, a reszta dzieje się bez naszego udziału. Tu nie ma naszej zasługi. Przepuszczamy przez siebie energię zamiaru zewnętrznego. I jak będziemy to robić? Zaczynamy skupiać się na oddechu. Następnie wyobrażamy sobie, uświadamiamy strumienie energetyczne. Uruchamiamy świadomość, przytomność, budzimy się, widzę siebie, widzę moją rzeczywistość. Uruchamiam splot energetyczny zamiaru zewnętrznego, czyli po prostu na początku wyobrażam sobie, że on się unosi i skupiam się w tym punkcie za mną, między łopatkami, w odległości łokcia. Na tym punkcie się skupiam. I wyobrażam sobie, bo zanim to poczujemy, to tak jak powiedziałem, trochę minie, że z tego punktu wydobywa się energia. Możemy sobie wyobrazić jakiś kolor światła. Przechodzi przez nas. I na wysokości oczu, jak w kinie, podświetla co? Kadr docelowy. My sobie wyobra- wyobrażamy, że wstawiamy teraz sobie na wysokości oczu kadr docelowy i ta energia, która przechodzi przez nas ze splotu, z końcówki, rozświetla nam ten kadr. Co to jest ten kadr? Pamiętacie, co to jest slajd docelowy?
Jeśli nasze życie to film, to krótki wycinek tego filmu, jakiś dziesięcio-piętnastominutowy, to będzie slajd docelowy. Uczyliśmy się go wykonywać na warsztatach podstawowych. Wykonujemy ten slajd, to jest wycinek naszego życia, kiedy mój, nasz cel jest już urzeczywistniony. Jest to, przenosimy się do efektu, do stanu efektu końcowego, kiedy mój cel już jest urzeczywistniony. Tam jestem. A żeby to było obrazowe bardzo, to stosujemy różne modalności, czyli wzrok, słuch, powonienie, smak, dotyk. Wszystkie nasze zmysły są zaangażowane w tworzenie slajdu docelowego. I teraz my ten slajd docelowy jeszcze zawężamy do jednego obrazka. No może dwóch, trzech obrazków, ale to film zawężamy do slajdu w transurfingu klasycznym i ten slajd trwa dziesięć piętnaście minut do pół godziny, a my teraz to wszystko zawężamy do piętnastu sekund, do pół minuty, najwyżej do pół minuty. Jeden obrazek, dwa obrazki. Też wszystkie modalności, wzrokowa, słuchowa. I to będzie kadr docelowy. I ten kadr docelowy umieszczamy sobie przed oczami, wyobrażamy sobie i podświetlamy ze splotu, z końcówki splotu energetycznego zamiaru zewnętrznego. I to będzie pierwsze ćwiczenie, które będziemy wytrenujemy tak, żeby jak ktoś nas obudzi, to my będziemy w stanie sobie to wykonać nawet w nocy. I proponuję, żebyśmy jutro z pięć, sześć, z dziesięć razy to przetrenowali. Rozumiemy, na czym polega kadr docelowy. I jeszcze jedna uwaga. Kadr docelowy formułujemy oczywiście w czasie teraźniejszym, bo gdybyśmy chcieli opisać ten kadr, to w czasie teraźniejszym to już jest. Nie chcę, nie będę miał. Już jest, a po drugie, ja jestem głównym bohaterem tego wszystkiego i uczestnikiem. Ja to widzę moimi oczami. Czyli nie oglądam filmu ze mną w roli głównej, czy krótkiego wycinka w postaci kadru, ale ja oglądam swoimi oczami. To się dzieje ze mną. I tak jest najlepiej. Gdyby ktoś nie potrafił, no to w ostateczności można to oglądać jako wycinek filmu ze sobą w roli głównej, ale o wiele lepiej oglądać to swoimi oczami. To się dzieje, to się dzieje ze mną. Czyli jeszcze raz algorytm. Skupiamy się na oddechu, skupiamy się na świadomości przepływu energii, Budzimy się, widzę siebie i widzę moją rzeczywistość. Uruchamiamy splot energetyczny zamiaru zewnętrznego. Z końcówki, na której się skupiamy, wypuszczamy energię. Umieszczamy przed sobą na wysokości oczu kadr docelowy albo afirmujemy i podświetlamy to ze splotu energetycznego zamiaru zewnętrznego. Następnie na wdechu albo wydechu, to jest bez różnicy jak nam wygodniej, reset. Odpuszczamy. Idziemy dalej. I tak to sobie omawialiśmy na warsztatach. Myślę, że sprawa jest jasna. Każdy będzie mógł sobie to przetrenować. Zresztą zrobimy to dzisiaj jeszcze wspólnie. A teraz odpowiem na pytanie koleżanki, która zadała je w związku z dzisiejszą audycją. Cześć Marcin, ja dzisiaj w sprawie sobotniej kawki. Pod postem rzuciłam pytanie, a teraz chcę doprecyzować, bo ostatnio mam wątpliwości. Wcześniej stosowałam warkocz do pierdół, na przykład miejsca siedzące w S K M w godzinach szczytu. Było raz tak, że miałam mało czasu na warkocz, bo pociąg już wjeżdżał, zrobiłam i moją uwagę zwróciło to, że aż parzył mnie w plecy za bardzo. Okazało się, że wręcz mogłam sobie wybrać miejsce siedzące z dwóch pomimo tłumów. Mój zamiar zawsze się realizuje. Potem czekałam na decyzję urzędową i być może dowaliłam zbyt długą listę życzeń. Mówiłam, po pierwsze dostałam określoną decyzję, po drugie ważność uprawnień na pięć lat, co jest rzadkością. Ja tu skracam jeszcze. Potem dodatkowe wynikające z tego benefity. Zrealizowało się wszystko oprócz jednego punktu. Teraz jestem w trakcie załatwiania płatnego stażu, który później może przekształcić się w normalny etat. Byłam na dwóch rozmowach. Chciałam właśnie tam ze względu na dojazd. Robiłam warkocz. Chciałam, żeby parzył, a ledwo go czułam. Nie dostałam się. Piłka w grze. Gdzie błędy? Być może nadmierny potencjał. Wiem, że korzystam ostatecznie na tym, że nie dostałam się tam, gdzie się nie dostałam. Nie wiem, czy najlepsza dla mnie praca znalazła mnie, pasuje do warkocza. Wydawało mi się, że to pasuje bardziej do afirmacji. Co o tym myślisz? Temat dla mnie dość istotny. No więc wszystko wskazuje na to, że stosujesz splot energetyczny zgodnie z zasadami sztuki. Można byłoby jeszcze do tego dodać, że W kadrze warto umieścić sytuację docelową, czyli po co mi ta decyzja urzędowa, po co mi uprawnienia i te wszystkie inne rzeczy, jak będzie wyglądało moje życie, kiedy to wszystko już będę mieć. I to może umieścić w kadrze, a niekoniecznie środki do tego celu. Bo my się nieraz upieramy, że to musi wszystko przebiegać tak, jak ja chcę, jak sobie wymyśliłem, piszę scenariusz i kiedy ten scenariusz nie okazuje się najprostszy i najłatwiejszy z punktu widzenia wszechświata i ulega modyfikacji, my to traktujemy jako przeszkodę. Więc dobrze jest zawsze zadać sobie pytanie, a po co mi to, co wydaje mi się moim celem? I to po co mi to umieścić sobie właśnie w swoim celu, w swoim zamiarze, w swoim kadrze? A jak to się odbędzie? To już nie do końca nasza sprawa. Oczywiście wchodzimy przez otwierające się drzwi, korzystamy z możliwości, które wydają nam się najfajniejsze i najłatwiejsze, ale interesuje nas ta kwestia docelowa. Poza tym piszesz, że parzył cię w plecy warkocz. Zasadniczo tutaj ja, moje kompetencje są niewystarczające, bo ja nie potrafię sobie wyobrazić, jak w plecy może parzyć cię warkocz, który został uruchomiony i znajduje się w odległości łokcia od twoich pleców. Może podczas przepływu energii? Nie wiem. Nie wiem. Zwróciłbym tutaj uwagę na twoim miejscu, gdybyś zechciała posłuchać mojej rady, na powtarzalność tego, tego procesu. Czyli jeśli za każdym razem, kiedy działasz z warkoczem, czujesz pieczenie pleców, no to z tego może wynikać, że jest to związane właśnie z pracą z, z twojego zamiaru zewnętrznego. Ale jeśli raz się tak wydarzyło, to trudno powiedzieć, co tam cię piekło tak naprawdę. Zwłaszcza, że punkt energetyczny znajduje się w odległości mniej więcej łokcia od twojego ciała. To jest energetyczny narząd, więc tam na skórze niewiele się powinno dziać. Ale każdy jest inny i każdy może sobie tę metodę modyfikować tak, jak mu pasuje. Powtarzam, nie jestem kompetentny, żeby tutaj w tej kwestii się wypowiadać, bo nie do końca to zagadnienie rozumiem. Dalej piszesz, że być może taki zamiar najlepsza dla mnie praca znalazła mnie pasuje bardziej do afirmacji. Można spokojnie podświetlać sobie tak w wyobraźni afirmację. To nie musi być każda modalność, to nie musi być kadr stricte. Możesz wypowiedzieć sobie swoją afirmację, swój zamiar i to potraktować energią ze splotu energetycznego. Tutaj nie ma żadnych zasad w stylu musisz albo nie wolno. Jeżeli czujesz, że to robi ci dobrze i dobrze ci z tym, no to dobrze ci tak. I tak spokojnie może być. No życzę, żeby wszystko poszło zgodnie z twoim zamiarem, bo tak jak powiedziałaś, twój zamiar zawsze się urzeczywistnia. Oczywiście, że nie wyczerpiemy tematu, ale chcę, żebyśmy wspólnie spróbowali uruchomić sobie splot energetyczny zamiaru zewnętrznego. Przypomnijcie sobie któryś ze swoich zamiarów, któryś z celów, jaki można umieścić w kadrze i zaczynamy. Zrób wdech, zamknij oczy. Poczuj najpierw splot energetyczny zamiaru zewnętrznego, albo wyobraź sobie, że on tam jest. Wdech, spokojny i powolny wydech. Wdech. Podczas oddychania nastawiamy się na wykonanie techniki. Wdech, wydech. A teraz oddychaj okolicą między łopatkami. Kiedy robisz zwykły wdech, unosi się klatka piersiowa. Spróbujmy pooddychać klatką piersiową najpierw. Wdech. Unosi się klatka piersiowa. Wydech. Opuszcza się, opada. A teraz oddychamy, ale oddycha okolica między łopatkami. Wdech. Możesz nawet lekko zaokrąglić plecy. Wydech. Wdech. Klatka piersiowa zapada się. Zaokrąglają się plecy. Oddychamy okolicą między łopatkami. Wydech. Jeszcze raz wdech, spokojnie. Wydech i jesteśmy spokojnie skoncentrowani. Kontynuujemy oddychanie w ten sposób i czujemy, że nasza uwaga skierowana jest w okolice między łopatkami. W dalszym ciągu oddychamy. Wdech.
Klatka piersiowa zapada się, zaokrąglają się plecy, szczególnie górna część pleców. Wdech, wydech. I czujemy, że coś znajduje się za łopatkami. To może być lekkie ciepło, ukłucia. W dalszym ciągu oddychamy i niwelujemy ten stan na tyle, na ile się uda. Spokojnie oddychamy i na wdechu wykonujemy ruch okrężny do tyłu ramionami. Na wydechu otwieramy klatkę piersiową i łopatki lekko ściągamy, tak żeby nie było żadnych nieprzyjemnych uczuć ani doznań. Oddychamy spokojnie, skupiamy się na okolicy między łopatkami. Poczuj, jak promień światła przechodzi między twoimi łopatkami, biegnie wzdłuż kręgosłupa, w dół i w górę. Wdech i wzdłuż kręgosłupa w górę unosi się promień światła, aż do siódmego kręgu szyjnego. Wydech, promień światła przechodzi w dół. A teraz weź wdech i wstrzymaj powietrze. Zatrzymaj to powietrze między łopatkami. Wydech. Poczuj, skoncentruj tam uwagę, jakby postaw tam kropkę. Teraz jeszcze kontynuujemy wdech, unosimy energię i swobodny wydech. Energia schodzi w dół. Jeszcze raz wdech. Doprowadzamy energię do okolicy między łopatkami, stawiamy kropkę, czujemy tam ciepło, nasilamy koncentrację w tym miejscu. Kontynuujemy wdech, unosimy jeszcze energię i wydech. Oddychamy spokojnie i swobodnie. Twoja uwaga znajduje się w okolicy między łopatkami. Być może teraz doznania są już wyraźniejsze. Jeśli ktoś robi to pierwszy raz, to być może nie ma żadnych wrażeń i to jest normalne. Robimy wdech, nabieramy powietrza i odczuwamy wyraźniej splot energetyczny zamiaru zewnętrznego. Wraz z wydechem poczuj, jak końcówka splotu unosi się pod kątem w stosunku do kręgosłupa. Poczuj świecenie, blask na końcu splotu. Oddychamy spokojnie i swobodnie.
Światło z końcówki splotu energetycznego zamiaru zewnętrznego kieruje się do klatki piersiowej, przechodzi przez klatkę piersiową i lekko po skosie idzie w górę jak reflektor. Przed sobą widzisz kadr docelowy i on zostaje oświetlony, podświetlony przez światło, które wydobywa się z końcówki splotu zamiaru zewnętrznego. I teraz ustaw swój kadr docelowy albo afirmację. Każdy niech zrobi to osobiście. Można wypowiedzieć na głos afirmację. A teraz robimy wydech i niwelujemy wszystkie odczucia. Zanika kadr docelowy, opada splot energetyczny zamiaru zewnętrznego. Jeszcze raz spokojny wdech i wydech. Otwieramy oczy i wracamy do rzeczywistości. Czyli do mnie. Myślę, że taki krótki trening pomoże każdemu. No, może na początek wyobrazić sobie, jak działa ten splot, a z czasem poczuć go. Jak chcecie, dołączajcie to do swoich technik. No a my widzimy się jeszcze dzisiaj o dwudziestej pierwszej na czytaniu końcówki drugiego tomu Transurfingu Wadima Zelanda. I, a, jeszcze y, jestem zobowiązany was poinformować, że dziewiętnastego, tak, dziewiętnastego lipca w Zielonej Górze będzie duże, piękne święto transurfingu, dlatego że odbędą się stacjonarne warsztaty z podstaw transurfingu od dziesiątej do siedemnastej. Przyjeżdżajcie do Zielonej Góry. Wszystkie informacje i zapisy na maila. Zresztą w opisie ten mój mail jest marcinpracki małpa gmail kropka com. Dzięki piękne, że byliście dzisiaj ze mną. Zapraszam na dwudziestą pierwszą. Dbajcie o siebie. Niech wam będzie dobrze. Do widzenia.